Materiały zbierałem przez wiele lat, natomiast no, ostatnie pisanie to dwa, trzy lata, yy, gdyż zaczynało się, można powiedzieć, od zera. dwadzieścia osiem lat temu yy, z koła Sybiraków, Wasilkowskiego koła, przekazano mi takie szczątkowe listy, wykazy osób, które były wywiezione. I yy, trzy lata temu doszedłem do wniosku, że jak ja nie opiszę, nie odnajdę tych rodzin, tych osób, kto to był, kto był wywieziony, to już tego nikt nie zrobi, bo dla przykładu wśród wywiezionych były trzy rodziny Suchoniów i kto nie urodził się z Wasilkowa, kto nie jest wasilkowianinem z tego e, przynajmniej okresu, e, kiedy ja się urodziłem, to nie będzie wiedział, kto to, kto to jest. Wiele czasu zajęło e, dojście do, do rodzin, e, rozmowy z nimi, no i w efekcie e, dzisiaj już mamy gotową książkę dotyczącą wywózki na wschód wasilkowskich rodzin. To jest ważne, mnie bardzo zależało na tej publikacji, ażeby ślad, pamięć o tych osobach, które były wywiezione, a to było przynajmniej sto sześćdziesiąt osób wywiezionych na, na, na wschód w sposób bardzo bestialski, nieludzki. Wiele osób tam zmarło, zginęło, wielu osób przyjechało tu jako sieroty i należy pamiętać o ich przejściach, o ich katordze. My jesteśmy jako wasilkowianie im to winni. Gdyby w większości miast, gmin były osoby, które się zajęły problematyką tą lokalną. Z Wasilkowa nawet kiedyś nie zdawałem sobie sprawy, że tak wiele osób zostało wywiezionych. Natomiast trzeba popatrzeć na to przez pryzmat tych osób, ich tragedii, przeżyć. Wiele tych momentów jest gotowe na scenariusz filmowy. Kiedy mamy dwie kobiety z Wasilkowa, które uciekły z transportu, to są niesamowite przeżycia tych osób i ich, ich rodzin. Także każda osoba, każda rodzina to jest oddzielna tragedia i Nie możemy zapomnieć o tym, co oni przeżyli.
Książki, które dotyczą historii y, mieszkańców, historii regionu, czyli tak naprawdę bliskiej y, nam histo- historii, y, są bardzo ważne w bibliotece i, y, i my też ze szczególnym y, szacunkiem podchodzimy do, y, do tych książek. Uważamy, że one są ważne i potrzebne. Jeżeli pojawia się jakaś nowa publikacja, to y, uważam, że y, zasługuje na szczególną uwagę. Książka pana Antoniego Pełkowskiego, Wasilkowska Golgota Wschodu, będzie dostępna w bibliotece, natomiast uczestnicy spotkania promocyjnego otrzymali też bezpłatnie egzemplarz książki na zakończenie spotkania.
Pan Antoni jest wyjątkowym człowiekiem, bo jak ja o nim myślę, to kojarzy mi się właśnie z takim pasjonatem historii Wasilkowa. Wszystkie takie działania, które mają związek z badaniem spraw, które kiedyś się zadziały w Wasilkowie, to właśnie kojarzą mi się z panem, z panem Antonim. Tak jak przed chwilą wspomniał pan Antoni, prezentując swoją książkę, to historycy zawodowi zajmują się wieloma sprawami, a Wasilkowem niekoniecznie, bo Wasilków jest tylko jednym z wielu, wielu miast, a pan Antoni zajmuje się wyłącznie Wasilkowem, z tego co zdążyłem zauważyć, i y, przygotowuje publikacje, które dla mieszkańców Wasilkowa, szczególnie dla tych młodszych, są, myślę, istotną, tak, istotnym źródłem wiedzy o tym, coś, co, co było w Wasilkowie w latach minionych.